Siemanko moi drodzy widzowie, dzisiaj gramy sobie w Counter-Strike Global Offensive, będziemy grali na trybie skrzydłowym, no i generalnie możecie zostawić subskrypcję tam na dole oraz łapeczkę w górę, będzie mi niezmiernie miło, no i bez zbędnego przedłużania widzimy się na mapce. A więc co, jak możecie zauważyć, jesteśmy już na mapeczce, na mapce, jest to mapa Short Dust, no i lecimy. Lecimy sobie. Mam nadzieję, że wygram ten meczyk, ale może być ciężko, chociaż jak widzicie pierwsza runda dla nas wpada. Ale rzecz biorąc mam tutaj kałacha, no i gracze już reprezentują pewien poziom na takiej randze. Na matchmakingach mam golda dwójeczkę i ogólnie mam te konto od niedawna. Tam od niedawna w CS-a. Na tym koncie oczywiście, bo tak to gram już ponad 10 lat grubo. Od Counter-Strike'a 1.6 zaczynałem. Jest tutaj koleś. I have bomb. Ojej. No i co? Druga runda wpada na nasze konto. Generalnie mam kilka skinów na tym koncie. Ekwipunek mam bardzo ładny. Nie chcę się chwalić, ale no kilka skinów mam. No i możecie pisać w komentarzu też, jakie byście chcieli gierki zobaczyć, co mogę poprawić w tych odcinkach, żeby wam się to milej oglądało. No i sorry, że tak się czasami zatnę, ale po prostu skupiam się, żeby wygrać ten meczyk oczywiście. No i mamy dwóch. Wzięliśmy dwóch ze sobą. I 3-0. No i wracając do tematu, no skupiam się na gierce, no i gram od niedawna na tym koncie po prostu. No i nie śmiejcie się ze mnie, że czasami palnę jakąś głupotę, ale tutaj gościu, ojej, help me, help me. Zapomniałem, że mam binda ustawionego pod K, no i gadam do tego gościa po prostu pod przyciskiem myszki, chociaż zmieniłem to pod K na klawiaturze, bo pod tym przyciskiem myszki mam po prostu nagrywanie.
I co, kupimy może jakieś granaty. Spróbujemy coś zagrać z granatami. Tam ziomki lubią raszować, więc... O, tak jak mówiłem. No i się nie udało. Ale może coś nasz kolega, nasz teammate tutaj zaprezentuje. No i też jestem dzisiaj trochę zmęczony, bo jestem po 8 godzinach pracy. No i nie śmiejcie się ze mnie po prostu. <laughs> Nie no, żarty. Widzicie, na razie prowadzę w tabeli. Ale to może się zmienić w każdej chwili. Bo to jest po prostu CS. Ostatnio miałem taką sytuację, że z kolegą grałem matchmakinga. No i wygrywaliśmy pod Terro na mapce Mirage 11-4. No i po drugiej połowie, po zmianie połowy, po prostu takiego comebacka nam zrobili. Tak kurde w dupsko nam dali, że wygrali ten mecz. Wygrali. Od nas zaczęli w ogóle wychodzić. No nie wiem, co on zrobił, że go nie widział. No ale tak jak mówię, wyszli po prostu z gry. Tam kurde się kikowali, wyzywali, no i meczyk w dupę poszedł. Od tamtej połowy zmiany chyba dwie rundy tylko wygraliśmy. Było tam 13 do 16, no i zobaczcie, jaka to jest różnica ogromna. Oh no. Man, one more. No. Było dobrze. Chciał dobrze, ale nie wyszło. I co? Może jakiegoś PM-ka zagramy. PP Bizonik standardowo. Kupimy jeszcze defusa w razie W. No i taktyka Silvera generalnie. Taktyka Silvera, czyli rush. Typowy rush. O, one more. One more man. One more. Help me. Nie wiem, czy to jest Polak, czy kto. O kurde. O, wow. Tutaj gdzieś. No, musimy go jakoś inaczej zrobić. Tak, żeby po prostu nas nie zabił. Mam 13 HP. Może się gdzieś tutaj przyczaję. I może się uda. Co zabił? Zabił, zabił.
Minus 40 info. Ajajaj, no i ja minus 40, zostało mu minus 42, no to zostało mu tam 38 HP. 18 HP. Co ja gadam. Możecie słyszeć teraz psa szczekającego w tle. Ale postaram się to jakoś zagłuszyć. Sorry. Dobra, dostał. Leży. Jakoś się udało mi go wyciągnąć. Gdzie jest jego kolega? I am have bomb. No i jak widzicie, wygrywamy w tej połowie. Zobaczymy, jak pójdzie nam po stronie Terro. Mam nadzieję, że tak samo jak po stronie CT. I generalnie chciałbym spróbować zagrać w tą wersję beta CS2 na po prostu CSGO, tylko na silniku Source'a dwójki. No ale nie mam jeszcze dostępu, no i jak tylko dostanę ten dostęp, to na pewno pojawi się odcineczek. To mogę wam zagwarantować. O kurcze.
Surprise, motherfucker.
Nie wiem, czy to były takie one-tapy, ale normalnie aż się wystraszyłem. Nieźle gościu rozdał. Rozdał i to porządnie, jak mogliście zauważyć. No i co? No trzeba zagrać eko. Eko. One round eko. Come on, man. Wiecie, swojego teammate'a trzeba na duchu podnieść, żeby się tutaj nie poddawał i żebyśmy oczywiście wygrali tę grę. Dobra? No i udało się. Może uda się jeszcze pakę zaplantować. Nie udało się. No ale mamy MP5. Czyli nie musimy kupować broni aktualnie. No i powiem wam, że na 400 subskrypcji na pewno będzie jakiś giveaway. Nie wiem jeszcze na co dokładnie. Ale no o, widzieliście, jaki granacik. <laughs> Udało się. Już tutaj koledzy Toxic, Toxic wyzywają z przeciwnej drużyny. Stupid Kid. No. No i tak jak mówiłem, będzie jakiś giveaway, ale jeszcze nie wiem na co dokładnie. Na jakiegoś może skinka, może jakieś paysafe cardy. Zobaczymy, jeszcze trochę jest do tego czasu. O, widziałem. Się dostanie head'a. Jakoś siadło. Gdzie jest jego teammate?
Dobra, dostał. Jak możecie zauważyć, udało się, udało. Zamieniłem MP5 na MP5. Kurczę, kupiłem nie to, co chciałem. Jest 8 do 4. Dobra, zagramy kałacha. Palić TSG. SSG, czyli jak to tam się mówi. No i teraz patrzcie moje kociruchy. Flashing. Wow, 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 gościu. O nie. No się nie udało, się nie powiodła misja. Ajajajajaj, no i niestety Poland Power wygrał to starcie. No ale mam jeszcze hajsik na całe szczęście na kałaszka następnego. No i kupimy smoka. I może polecimy teraz dołem. Zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Słyszę gościa nade mną. Leży. Let's go, go plant, my friend. Słyszę gościa. No i jak mogliście zauważyć, wygraliśmy giereczkę. No i co, dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystko, za to, że jesteście i chcecie mnie oglądać. No i tyle, może dostanę jakiś itemek, poczekajcie. Za poziom. Ale może nie. No raczej nie. A nie, dostałem jakoś nowa Predator, to już nie są te czasy, że Dragon Lore dropiły, no ale tak jak mówię, dzięki wam za wszystko, no i widzimy się w następnych produkcjach, siemano.